I teraz kolejne zadanie siedemnaste. Dany jest trapez prostokątny. Czyli, że tu mamy kąt prosty, no nie? No i w sumie tu też. Którego podstawy mają długość K L ma długość A, to ma długość B. Kąt K L M ma sześćdziesiąt stopni, czyli tu mamy sześćdziesiąt stopni. Długość ramienia L M tego trapezu jest równa, czyli musimy wyliczyć to. Tak? No to już zabierzmy się do roboty. Tu sobie zróbmy wysokość tego. Tak? I tu mamy kąt prosty, i tu mamy kąt prosty. I tak, jak tu jest B, no to czekajcie. Tu mamy B. Ops. Tu mamy B, to i w tym miejscu też jest B, tak? A ten mały kawałeczek, to ile to jest? Ten mały kawałeczek, zróbmy go na różowo. Ten mały kawałeczek to jest A minus B, tak? Bo skoro on ma całą długość A, to jak odetnę B, no to mi zostanie A minus B, bo nie wiem ile tak, nie mam konkretnej liczby, ile odcięłam. I teraz tak, mam wyliczyć to. Nazwijmy to C. Mamy A, B i C. Więc tak, mamy tu kąt i jaka miara łączy mi to, co mamy przy kącie? Kosinus. Czyli kosinus sześćdziesięciu stopni. Jak mi nie wierzycie, możecie spojrzeć w tablicę i sobie sami tam podumać. Kosinus sześćdziesięciu stopni to się równa to O na dole do tego u góry, czyli A minus B podzielone na C. Kosinus sześćdziesięciu stopni to jest jedna druga, równa się A minus B na C. Mnożymy z proporcji jeden razy C równa się dwa A minus B, czyli C równa się dwa A minus B. Więc długość ramienia wynosi tyle. Pytania? Piszcie.